Siema, witajcie w kolejnym odcinku. Przywitajcie się, chłopacy. Dzisiaj gościnnie Aery z nami rajdują. Dawajcie, przywitajcie się.
Hehe. Yo, elo, yo, motherfucker.
Elo.
Dobry.
Dzień dobry.
No. W nowym teamie. Relop, nie?
No, miło mi.
Kto plantuje? Ja?
Stać.
To ty nie wiesz, co robisz chyba.
Na kto?
Ceka.
Ty jesteś najlepszym youtuberem. Musisz tak zrobić.
<laughs>
Subujcie go.
Mogę mu heta sprzedać?
No, czekaj.
Nie no dobra, żart.
Tak, próbujemy odjechać naszym autem.
O. Pa, jedziemy. <laughs>
Policja. <laughs> Ale mu morda wystaje.
Ty, on cię obraził.
Dobra, plantujemy?
Jak wal na łeb.
Zaplantuj, sprawdź. Zostawcie ten samochód. Dawać.
Te koła mi niszczą.
Leci.
Ty, ja to cover muszę, bo to by...
Wysadzi czy nie?
Ale fajnie, ale fajnie.
Nie.
A jak nie ucieknie?
Nie. Wywali go.
<laughs>
Aha.
Węgiel.
8 tłuszczu.
Ty, fajna baza XD.
54 czerwonego, no nieźle. Piec hutniczy.
Ty, ja to... O, ty, wachę mam teraz to odjadę.
Bogaci jesteśmy teraz.
Dawaj, jedziemy, Polska.
Ta, a co mam Robenżu?
Ale my bogaci.
Szkicu.
O! Nieźle.
O tu.
Co tam jest?
Ty, Szkicu, widziałeś kiedyś takie strzały metalowe?
Nie.
Nie.
No nie.
A to se zrobię sam.
O.
O, obczaj.
Nie za moje to biorę.
Ty.
Pa, jaki złodziej.
<laughs> Tylko będzie dojedziemy, nie?
Dobra, jedziemy w samochód. <laughs> A ten chłopka.
Ej, no bo tu biednym dzieciom rozbierasz.
Samochód kradnie wam.
Jedziemy na pych. Szkicu, wsiadaj, popniemy cię z Rilopem. Dawaj.
<laughs> Dawać.
To na popych.
Jedziemy.
Na popych, na popych.
Pa, jak siadł to... <laughs> Ty, Polska, ty po wojaku to widzę, że nie, że wariujesz tam.
No to do bazy mnie tak zawieźcie.
Elo, jak ja kierowca jestem.
Nie. Dobra.
Ja tu kierowca. A nie, ja nie kieruję.
Kierowca bo mocy.
Dobra, parkujcie nim tu. Dawać, garaż sobie tu zrobimy.
I tam go tam.
Ej, mam bazę na jedną. Przy hangarach.
O, słyszałeś, on ma bazę na jedną.
No.
To ktoś tepnij po silnik do bazy.
Tepnij, tepnij ktoś.
Jak posili?
<laughs> Gdzie koło macie?
No, od nas.
Pokémon zginął.
Ej, koła nie macie.
Mebel tepnij.
Gimbus.
Co?
A dlaczego Pokémon zginął?
Bez koła jedziemy, wiesz?
Co to?
A, jeszcze okaże się, że nas rajduje.
<laughs> Gdzie masz koło? <laughs> Zabili go.
Dwóch nie ma.
Ludzi ci leży.
Pa, kolejny menel.
Następny.
Pa, i koło drugie przebili.
Ty czteruchy.
Drogę przebili. Kto im koło przebił?
Szkicu, jeszcze ciebie? Ty bez...
<laughs>
Nie wierzę w niego, no.
Tepajcie, bo sam tu zostałem.
Nie no właśnie, weźcie tego. Weźcie serio, te koła z bazy tam są.
I tepajcie.
I ten.
Czemu ty
M4 proszę mi oddać, bo odzyskam siłę.
<laughs> Kto tu zbiera?
Tak.
Nimbusek, kurde, straszysz.
No. Wiesz, że teraz kołami każde inne będzie.
Koła bierzcie. Dobra, jedziemy, wsadzaj silnik.
Nie mam silnika, oni mają. Weźcie ten silnik.
Jezu.
Weźcie te dwa, jedno Bilicarda i Sand Coopera na tył.
Do tej bazy kitujemy.
Nie rozwalaj tego już, bo mam więcej kół.
Nie rozwalaj tego już.
Nie rozwalam.
Dobra, dawaj na te hangary. Kitujemy.
Silnik weź na tu jeszcze.
Foresta idziemy.
Dobra, Polska tu mnie zapchnie.
Weź już nie pchaj, bo już to kłamie.
Na Foresta idziemy, hangary, nie?
Czekaj, killa wpiszę.
Weź, czekaj już stop, bo on jest ten silnik.
Jest tu totem? Czy skasowaliście?
To. Wkładaj silnik. O! Co się z autem dzieje? Nawiedzone. Pa!
UFO.
Kołysanka. Wkładasz? Koła. Wkładaj wszystko.
Nie zbieraj mnie, zostaw.
Do widzenia. Nie mam je. <laughs> Ktoś się zabiera ze mną, czy nie?
Ja mogę.
To ci ja jadę, nie będę chodził, dawaj.
I ty? To wsiadaj.
Jedziemy.
Nepl jeszcze nie wsiadaj, Polska. Jedziemy.
Ja to PK nie mam.
Albo dobra, Charizard. Kto ostatnie miejsce zostało?
Jedź.
Żegnajcie.
Nepl.
<laughs>
Ale murzyn.
Wsiadaj.
Kto pierwszy?
Kto pierwszy, kto pierwszy wsiądzie?
Kto pierwszy, kto pierwszy, kto pierwszy?
Kto pierwszy, kto pierwszy, kto pierwszy, kto pierwszy?
Polska nie zdąży.
A, do widzenia.
A myślałem, że jeszcze będzie chciał kogoś za... <laughs> A on nie nas.
No pa, ja walę im stąd wyjebane.
No dawaj.
<laughs> Gdzie ta baza?
Wylogowałem.
Nie wiem właśnie czemu ja kieruję, jak ja nie wiem gdzie ona jest. Kieruj ty ktoś.
Dawaj, kto tam tą bazę widział?
Kto Nepl widział tą bazę, wyłaź z tego auta. No to...
No kituj, kituj. No siadaj.
No to kieruj. Dawaj, jedziemy. O.
Nepl się wstydzi.
Dawaj.
Ej, bo szkicu jestem bogaty. Mam stak drewna, 6 sasquatch peltu, 8 tłuszczu i 13 wapnia. I 1 bursztyn. To już możemy chyba...
I to było w tej chacie?
Stak drewna, 6 sasquatch peltów, 13 wapnia.
Jak my na plus jesteśmy.
No kurde ty. Ja już uważam, że ceki można zakładać kolejne.
Dawno nie byłem tak na plusie, nie?
No, dokładnie.
A ty, Relop, co robisz?
No czekam, aż mi tepniecie XD.
A.
To jak chcesz jechać z nami?
<laughs> Ja myślałem, że on w samochodzie siedzi już.
To trudno.
Tak, czekam, jak mnie ten inwalida zabił, nieudacznik.
A.
Na ziemię ta baza?
Nie polecam go.
Relop.
A tamten gdzie jest?
Relop.
No.
Tak, tam jest totem, potwierdzone info, bo mnie zagował, także przeskanowałem.
Lokaj.
Jak to pusto jest, gościu?
Co?
Widzisz, Szkicy, masz bana.
No zobacz.
Podjedź autem pod dach, chcę wejść.
Na dole coś jest.
Aha, XD.
Dawaj.
O co tu chodzi?
Weź podjedź tym autem, co?
Ju, coś
Podjedź autem.
Masz deto?
pruje, bo robi.
Co? Ja nie.
Pa, jaki to jest nob?
Ale no widzę,
Co, on z deto depnął?
Co ty robisz?
gdzie mamy skrzynkę. To zaraz to tam podjedziemy.
Dawaj tą cekę kładź.
A ten kolega toczko tu. Proszę wyjść.
Czekaj, mi się... Totem jest gdzieś...
Gdzie to ten?
Czekaj,
Nie, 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 gościu, co?
Ktoś napina.
To ja napinałem, rozplantuj to.
A.
Czekaj, czekaj.
Ja tu bym tu, chłopie.
Poczekaj, gościu, bo widzę, że ten wasz chłop to
Żeby ci pękła na pewno, na
A tu jest totem,
zapędzony.
środku.
tu jest totem, panie. To tutaj.
To wale.
Ja go zaraz najebie mu.
Ej, pa, znowu.
Nie no, dobra, sadź jak chcesz.
Weźcie to auto, weź, Nepl już nie mieć.
Nie.
Allahu Akbar.
Pokémon, proszę tu, ale już. Proszę auto. Mam 11 ammo do pompy.
Ja nie pilnuję.
Proszę odejść.
Ty, niebieski kilo. Silnik buseta, XD.
Ej, no to zostaw.
Typie, jak ja patrzę.
Nieźle.
No fajnie.
No fajnie.
Aha, niebieskiego kilofa nie ma.
Depnął pewnie deto, ale okej.
Właśnie pokaż.
To ładnie jakby deto jeszcze było.
Co?
Aż go zabiję, sorry.
Pa, jaki nieudacznik, ty. Ja to z nimi nie rajduję, we, tych debilów.
Ty, a miał
<laughs>
A, miło. Mówił, że nie
<laughs>
taki złodziej, nie!
bierze, ale cwel.
Ta, złodziej! A kto mi 4 pompy ukradł, gościu?
Nie.
Jedną.
Nikt.
No.
Na pewno nie my.
To wszystko jest kamerowane, gościu. To wszystko ludzie
No.
Jezus.
słyszą.
Kameruję.
Jezus.
Dobra, zbierajcie go.
Polska potwierdzi, co nie, Polska?
No.
Niebieski kilof ten daj.
No, jak my kumple.
Ło!
Dobra, ja to rozwalam.
Weź te dziki ode mnie, co?
Ja mam. Nie, miło.
50 ammo do pompy.
Wynosić.
Ale złodziej.
Co masz?
Ty 50?
Goni mnie!
No to ja! Co masz?
Chodziło mi o dzika.
A.
Dawać.
Pa, zakład, że ja zaraz polecę?
Ale złodziejstwo.
Jak ja polecę, to chłop straci tego moderatora.
Nie. Koleś.
Ty już...
Ja autem, siadaj.
Ja właśnie się wkurwia mnie ten gościu już.
Właśnie on jest zajebany chyba bombonierą, ty. Ty nic nie pisałeś, on cię kikował, nie? On mówi,
Macie
Teraz
No właśnie. Ej,
nagrywać filmik, to
niebieski kilof?
stój, stój.
Ten ktoś?
możecie na razy jeden, chłop.
Gimbus, wyjdź, wyjdź.
Kto ma ten niebieski kilof?
No frajer.
A
Gimbus, wyjdź. Ja
I szybko,
nic nic nie napisał.
mam, wyjdź.
bo mnie zabije dzik.
Kto
No nie,
Czy napisał coś?
ma ten niebieski kilof? Hej,
Ja
on zaraz
spokojnie.
mam downie.
powiedział, że zaraz mi kiknie swoją koleżków. Banuję znaczy, przepraszam.
Wchodzisz.
No to dawaj, jak cię zbanuję, to dawaj go pociśniemy na TS-a, wejdziemy do Menela.
Szkicy? Masz niebieski kilof? Ty? Czy kto go ma?
Jak ja filmik nagrany.
Ja mam, ile ci mam powtarzać?
Aha, bo ja nie wiedziałem, kto z go.
Nagrałeś to?
Pis nagrywa. Pójdziemy zaraz do tego.
Kurde, nie mogę już tu.
Ale on ma czat wyłączony.
No, wyłączyłem.
Dobra, te pan...
No ale... Włączyłeś?
No a co jest?
Jak
To gościu.
Wyłączony jest.
Weź siądź po mnie, chodź tu tym autem.
w pliku zobaczy, to chłopie adminem, gdzieś wszystko.
Co?
Wróć po mnie na drogę. Ten mnie będzie gonił, wróć po mnie, bo mnie będą gonić, biją mnie.
Dobra, to co? Kto cię zbije?
<laughs> On mnie będzie bił, jak go tepniesz, mówię ci.
Kto?
Ten coś tam na ry.
Ale ty jesteś nieudacznik.
Weź, zabijcie go.
Wy mnie wszyscy zabijacie. Ja to z wami nie rajduję, wy to za małe dzieci jesteście.